Pierwszy raz poczułam, że coś jest nie tak, gdy zaczęłam liczyć dni nie kalendarzem, ale dźwiękiem silnika ciężarówki Piotra. Zawsze wracał w środku nocy, wjeżdżał na podwórko w tym samym rytmie, zostawiając za sobą długi cień obecności i znowu znikał na trasie. Nasz dom w okolicach Piły cichł po nim, jakby ktoś wyłączył życie. Milczenie potrafi być cięższe niż samotność. Mój telefon rzadko rozświetlał się wiadomościami. Nie lubiłam zbyt długo patrzeć w ekran. Zawsze bardziej ceniłam rozmowy niż kliknięcia. Ale z czasem i rozmów było coraz mniej. Żyliśmy razem pięć lat, a ja coraz częściej czułam się jak niewidzialna lokatorka własnego życia. Kiedy był w domu, chwytałam się go jak koła ratunkowego, prosiłam o wspólne śniadania, przedłużałam uściski, liczyłam każdą minutę wspólnego milczenia, jakby to mogło coś zmienić. Ale on zasypiał szybciej niż ja mówiłam dobranoc. A ja patrzyłam w sufit, czując, jak coś we mnie więdnie. Jak roślina zapomniana w cieniu. Aż pewnego dnia, wracając z kolejnej długiej trasy, Piotr powiedział coś, co brzmiało jak żart, ale utkwiło mi w głowie. A może zadzwonisz do Daniela? Mógłby przyjechać do nas na kilka tygodni. Nie chcę, żebyś była sama. Daniel, syn jego ciotki z Białegostoku, studiował ogrodnictwo, był spokojny, zawsze uśmiechnięty. Przyjechał w ciepły, parny poranek z sadzonkami mięty i torbą pełną narzędzi. Od razu naprawił płot, który od lat chylił się do ziemi. W kuchni zakręcił przeciekający kran, którego Piotr naprawiał chyba od ślubu. Ale najbardziej zdziwiło mnie to, że w jakiś sposób zaczął też naprawiać mnie. Któregoś niedzielnego popołudnia patrzyłam, jak pracuje w ogrodzie. Jego koszulka była przyklejona do pleców, kontury mięśni odcinały się pod materiałem. Stałam na progu z szklanką lemoniady, a w środku coś mnie ścisnęło. Ale nie od gorąca. Odwrócił się i uśmiechnął. Pomóc ci z tym? Zapytał, jakby byłam jedyną osobą na świecie. Pokręciłam głową, ale nie ruszyłam się z miejsca. On zrozumiał. I ja też. Z tygodnia na tydzień Daniel stawał się częścią mojej codzienności. Rozmawialiśmy o wszystkim, książkach, muzyce, jego planach na życie. Po raz pierwszy od dawna czułam się słuchana. I widziana. Pewnego wieczoru, kiedy burza odcięła prąd, siedzieliśmy przy świecach. Pokazał mi, jak grać w pasjansa. Udawałam, że nie zauważam, jak jego palce przesuwają karty z delikatnością pianisty, jak światło świec odbija się od jego policzków. W pewnym momencie nasze nogi się zetknęły. Nie odsunęłam się.
On tylko się uśmiechnął. A potem moja dłoń powoli powędrowała w jego stronę, jakby każdy centymetr był pytaniem, a on odpowiadał samym oddechem. Przez moment świat przestał istnieć. Tylko dźwięk deszczu na dachu i nasze ciała blisko. Nieprzyzwoicie blisko, ale wciąż niewinne. Czułe. To nie było coś, co się planuje. Ale to była chwila, której nie chciałam już oddać. Rano obudziłam się wcześniej niż zwykle. Ciało pamiętało ciepło tej nocy, a serce biło z niepokojem, nie takim, co paraliżuje, ale tym, co rozbudza każdą komórkę ciała. Włożyłam lnianą sukienkę w kolorze porannej kawy, z guzikami aż pod samą szyję, ale cienki materiał i dopasowany krój zdradzały więcej niż powinny. Do tego baleriny, lekkie jak powietrze, i złota bransoletka, którą dostałam od Piotra jeszcze przed ślubem. Czułam się inna. Inna kobieta nosiła moje ciało tego dnia. Daniel był już w ogrodzie, podlewał pomidory. Na mój widok tylko skinął głową. Jakbyśmy oboje wiedzieli, że wczoraj coś się stało, ale bali się to nazwać. Był cichy, skupiony. Ale jego wzrok ślizgał się po moich re, szyi, kostkach. Czułam to jak ciepły wiatr. W południe zaproponował, żebyśmy pojechali do miasteczka, Słupca leżała niedaleko, a ja dawno nie byłam wśród ludzi. Ubrałam beżowy trencz i przewiewny szal, choć pogoda była łaskawa. Czułam, że muszę się trochę ukryć, może przed sobą. Na targu kupiliśmy świeży miód, trochę ziół w doniczkach i nowy filtr do dzbanka. Z boku mogliśmy wyglądać jak para. Tylko my wiedzieliśmy, że granica jeszcze nie została przekroczona. Ale każdy nasz gest balansował na tej cienkiej linii. Wróciliśmy późnym popołudniem. W kuchni unosił się zapach rozmarynu i jabłek. Upiekłam szarlotkę, której Piotr zawsze nie cierpiał, a Daniel ją uwielbiał. Jadł ją w milczeniu, a ja obserwowałam, jak jego palce zostawiają ślady cukru pudru na krawędzi talerza. Wieczorem usiedliśmy na werandzie. Z lampką czerwonego wina, które zostało po zeszłych świętach. Miałam na sobie cienki, czarny kardigan z haftem w dolnej części, nieco za duży. Moje nogi były bose, delikatnie ułożone na jego kolanie. Mówił o przyszłości, że nie chce żyć w mieście, że marzy o szklarni, pszczołach, o własnych rękach pełnych ziemi. Słuchałam z zapartym tchem. Nie dlatego, że były to wielkie wizje, tylko dlatego, że pierwszy raz od lat ktoś mówił mi to wszystko patrząc w oczy, z miękkością. Bez pośpiechu. Bez telefonu w ręce. Bez wyjścia za pięć minut.
Nocą znowu zabrakło prądu. Czasami tak się działo u nas na wsi. Daniel przyniósł świeczkę, ustawił ją na stole i usiadł obok. Nasze kolana się stykały. Palce jego dłoni leżały odwrócone ku górze, jakby czekały. Po chwili mojej walki z ciszą, pozwoliłam sobie dotknąć go. Najpierw powoli, przez jego przedramię, potem dłoń. Nasze palce się spleciły. I tak siedzieliśmy, w bezruchu, ale z burzą wewnątrz. Nie musieliśmy mówić nic. Wszystko i tak było już powiedziane. Obudziłam się z uczuciem, że coś się przesunęło. Jakby meble w moim życiu lekko zmieniły pozycję, chociaż na pierwszy rzut oka wszystko było na miejscu. Był wtorek. Daniel siedział w salonie, czytając gazetę, tak, jakby to był jego dom. I może właśnie w tej codzienności tkwiło największe zagrożenie. Założyłam dziś coś, co długo leżało na dnie szafy, błękitną sukienkę z lejącego materiału, z delikatnym kołnierzykiem, długimi rękawami zakończonymi mankietami i talią podkreśloną cienkim paskiem. Do tego cieliste rajstopy i skromne perłowe kolczyki. Włosy spięłam w niedbały kok. Niby skromnie, ale każde przesunięcie tkaniny na ciele przypominało mi, że istnieję i że jestem kobietą. Po południu pomagałam Danielowi sadzić malwy przy płocie. Gdy klęknęłam na ziemi, żeby przytrzymać korzenie, on podszedł za mną, nachylił się, by poprawić rękawice, i wtedy poczułam jego oddech na szyi. To nie było przypadkowe. Odwróciłam się i spojrzałam mu prosto w oczy. Były ciemne, ale spokojne. Nie pytał. Nie uciekał. Wciąż miał ziemię na palcach, a ja serce w gardle. I wtedy to się stało. Powoli, z rozwagą, jakbyśmy tańczyli bez muzyki. Jego dłoń powędrowała wzdłuż mojego policzka, potem na szyję, delikatnie zacisnęła się na karku. Nie całował mnie. Ale jego czoło dotknęło mojego i to wystarczyło. Oddechy nam się splątały. Wieczorem ugotowałam krem z dyni. Jedliśmy go przy kuchennym stole, w ciszy, tylko od czasu do czasu zerkając na siebie. Zmywając talerze, zamoczyłam rękawy, więc zdjęłam sukienkę i założyłam bawełnianą koszulę Piotra, sięgała mi prawie do kolan. Daniel patrzył na mnie przez dłuższą chwilę, gdy nalałam nam po kieliszku wina. Nie wiem, jak długo tak można, powiedział nagle.
Być obok i nie dotykać. Nie odpowiedziałam. Tylko podeszłam, uklękłam między jego kolanami, położyłam dłonie na jego udach i spojrzałam mu w oczy. Oboje oddychaliśmy szybko, ale nikt się nie ruszał. Złapał mnie delikatnie za nadgarstki i uniósł, przyciągając do siebie. Nasze ciała zetknęły się całe. Czułam jego ciepło, napięcie. Pocałunek nie był gwałtowny, był niemal religijny. Zatopiony w ciszy, pełen zaufania. Jakbyśmy oboje wiedzieli, że to jedyna droga. Potem siedzieliśmy na kanapie. Ja w jego koszuli, on z rozczochranymi włosami i błyskiem w oczach. Głaskał moje stopy, powoli, uważnie, jakby czytał z nich historię. Powiedział, że lubi moje kostki, ich delikatność. To był jego feti. Lubisz to? Zapytał nagle, całując mnie tuż pod uchem. Tak, wyszeptałam. Ale nie wiem, czy powinnam. A ja nie wiem, czy potrafię przestać. I wtedy zadzwonił Piotr. Na ekranie pojawiło się mąż. Dzwoni. Zawahałam się tylko chwilę. Odeszłam do drugiego pokoju i odebrałam. Cześć, kochanie. W piątek będę. Już w piątek? Tak. Mam niespodziankę. Serce mi zamarło. Niespodzianka? Spojrzałam na Daniela, który właśnie w tym momencie wyjął z piekarnika moje ulubione bułeczki z makiem. Co ja zrobiłam? Czwartek minął jak sen. Niby wszystko było normalnie. Śniadanie, podlewanie roślin, obiad z zupą kremem i kolacja przy świecach. Ale wewnątrz we mnie wszystko krzyczało. Każdy ruch, każdy dotyk Daniela był teraz inny. Nie chodziło już o flirt czy napięcie. To była bliskość. Ciepła, pełna, nie do cofnięcia. Ale z tyłu głowy wracała godzina, piątek, godzina piętnasta trzydzieści. Wtedy miał przyjechać Piotr. W piątek rano ubrałam się ostrożnie. Wybrałam prostą sukienkę w kolorze kasztanowym, do kolan, z długim re. Do tego czarne, matowe rajc, botki na niewielkim obcasie, delikatny zapach bergamotki za uchem. Włosy rozpuściłam, chociaż zawsze przy mężu miałam je związane. Nie wiem, po co to zrobiłam. Może chciałam mieć jeszcze przez kilka godzin dla siebie tę nową mnie.
Daniel siedział na werandzie. Palił papierosa, mimo że rzadko to robił. Objął mnie spojrzeniem, długim, jakby już wiedział, że coś się kończy. Albo zmienia. Albo pęka. Będziesz z nim rozmawiać? Zapytał cicho. Muszę, odpowiedziałam. Ale najpierw potrzebuję jednej rzeczy. Podeszłam do niego i bez słowa usiadłam mu na kolanach. Objął mnie bez wahania. Schowałam twarz w jego szyi. Serce biło jak oszalałe. Gładził moje plecy, jego dłoń sunęła wzdłuż kręgosłupa aż do pasa. Przyciskał mnie mocno do siebie, jakby próbował zapamiętać moje ciało, mój zapach, moje drżenie. Jego ręka zatrzymała się na moim udzie, podsunęła materiał w górę, powoli, jakby nie chciał się spieszyć. Wiedział, że czas płynie. Pocałunki, które sobie dawaliśmy, były bardziej jak słowa. Jak pożegnanie, którego jeszcze nie chcieliśmy wypowiedzieć. Na jego twarzy zobaczyłam coś, czego Piotr nie pokazywał od lat – zachwyt. Nie pożądanie, ale zachwyt. O piętnastej dwadzieścia jeden usłyszeliśmy pierwsze buczenie silnika. Ciężarówka Piotra zajechała na podjazd. Zgasła. Cisza. Daniel odsunął się pierwszy. Idź, powiedział. Nie uciekaj. Ale nie pozwól, by znowu cię zgasili. Piotr wszedł jak zwykle, mocny krok, buty z błotem, telefon w dłoni, walizka w drugiej. Rzucił mi szybki całus w policzek i postawił torbę. Długo nie będę. Wpadłem tylko po coś. Mam sprawę w Niemczech, wyjeżdżam rano. Aha, uśmiechnął się i przywiozłem ci prezent. Daniel? Zamarłam. Zza drzwi kuchni wyszedł Daniel. Oboje udawali. Oboje byli lepsi w tej roli niż ja. Dzięki, że tu byłeś, chłopie, powiedział Piotr, klepiąc go po ramieniu. Nie sądziłem, że się zaprzyjaźnicie. Ja też nie, odpowiedział Daniel spokojnie. W nocy nie mogłam spać. Daniel zniknął po kolacji do swojego pokoju. Piotr natomiast, pierwszy raz od miesięcy, położył się obok mnie. Pachniał obcą pościelą, jakimś innym życiem. Kiedy się do mnie przytulił, poczułam tylko pustkę. Nie to, co kiedyś. Tylko chłód. Leżąc obok męża, patrzyłam w sufit i czułam łzy spływające po skroniach. I wtedy zrozumiałam, to nie Daniel był powodem, to Piotr był brakiem.
Daniel był tylko światłem, które ten brak oświetliło. Nad ranem usłyszałam ciche zamknięcie drzwi. Daniel odjechał. Sobota przyszła ze słońcem, które nie miało już nic wspólnego z ciepłem. Było zbyt jasne, zbyt prawdziwe. Piotr jeszcze spał, a ja siedziałam w kuchni z kubkiem kawy w dłoniach. Pusta filiżanka obok przypominała mi Daniela. Nawet jego zapach gdzieś jeszcze unosił się w powietrzu. Zostawił po sobie ślady. I nie chodziło o jego rzeczy, ale o mnie. O to, kim się przy nim stałam. Telefon milczał. Żadnej wiadomości. Żadnego dojechałem. Żadnego tęsknię. A jednak wiedziałam, coś się nie skończyło. Tylko zmieniło kształt. Po południu Piotr znowu się szykował do drogi. Jak zwykle, szybkie pakowanie, ładowanie w aucie i ostatnie instrukcje. Nie zapomnij o pszczołach sąsiadki, podlej miętę i, no, wiesz, uważaj na siebie. Pocałował mnie w skroń, nie patrząc w oczy. Aha, dodał jeszcze przy drzwiach. Coś ty zrobiła z tą sukienką z koronki? Miałaś ją na naszym weselu, nie? Zamarłam. Jest w pralni, odpowiedziałam. Skinął głową i wyszedł. Drzwi zamknęły się tak samo, jak zawsze. Ale tym razem to nie było tylko zamknięcie. To był dźwięk końca. Minęły trzy dni. Wracałam ze sklepu w Koninie, niosąc siatki z jabłkami, kiedy zauważyłam go na parkingu, stał oparty o swój stary Volkswagen, w tej samej koszuli w kratę, co zawsze. Włosy spięte z tyłu, broda przycięta. Daniel? Myślałem, że nie chcesz mnie widzieć, powiedział. Myślałam, że odjechałeś na zawsze. Chciałem, ale nie potrafiłem. Patrzyliśmy na siebie długo. Ludzie przechodzili obok, świat się kręcił, a my staliśmy, jakby czas nas ominął. I co teraz? Zapytałam w końcu. Teraz ty decydujesz, powiedział, patrząc prosto w moje oczy. Ale jeśli pójdziesz, już nie wracaj. Nie odpowiedziałam. Spojrzałam na torbę z jabłkami, potem na jego dłonie. Puste? Gotowe, by mnie chwycić. Gotowe, by mnie przytrzymać. Wieczorem, już w domu, wzięłam do ręki telefon. Weszłam w wiadomości i napisałam. Zawsze mówiłeś, że twoim domem jest droga. Ja w końcu znalazłam swój. Nie czekaj.
Klik. Wysłane. Zamknęłam drzwi, zostawiłam klucz na stole i spojrzałam po raz ostatni na pustą ścianę nad sofą, gdzie kiedyś wisiało nasze wspólne zdjęcie. Zdjęcie, które dawno przestało być prawdą. Wyszłam w noc. Daniel czekał.